Play! Yo, yo, yo. Dobra, a bez kitu, pierwszy raz tą grę uruchomiłem, więc sorki za... Coś tam mam duże, panie, idź pan. Wow. La, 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 la. La, o! Jezu! Pierwszy ci... O, spadłem się. Jaki jestem kozak! Ja! Ziomeczki, najlepszy odcinek ever, patrzcie. Weszłem, już tu mam pięknie, idealnie. Ja! Ludziska! Ja! Ludzie, człowieku, pierwszy raz! Pierwszy bez kitu, pierwszy raz włączyłem tą grę. Ja, to jest najlepszy odcinek. Jezu, kurde, nie, nie. O, ja, taki balast mnie zniszczył. siedem tysięcy. Marek, czemu mnie zostawiłeś sam? I muszę teraz być sam. Andrzeju, co ty tu robisz? Ktoś cię stukł. Zamknij ryj. Patrzcie, a jednak, a jednak prawdopodobnie RoNi jest głupi, bo głupi jest. Tak bez kitu. A jeszcze, o, mówicie, RoNi, nareszcie. Ostrzygłeś się, bo zarosłeś jak mała. A ja mówię, a ja. Człowieku, jak ja bym jak tobie świeciał, kim jestem? Jestem twoja stara, to ja. Zbieraj, zbieraj. Kurde, jakiś mały gnój mnie rozwalił. Fuck. Robiłem aż tyle pieniędzy. To jest, to jest prawdziwy hajs. To jest hajs Roniego X, Kompa X. Tyle zarobił na, na wyświetleniach. Tu jest ponad sto złotych. Więc yy, balujemy za hajs YouTube'a. Kurde. Rzucamy tymi pieniędzmi. Kurde, Barbara przyszła mi tu. Baśka czy bo Baśka, Barbara, tererere, fara, fara. Siema. Czy wy oglądacie mój odcinek? Zero Zero? Nie. Jesteś hejterem tylko, kurde. Ła, grube to drzewo teraz. Franek Rzeźnik, musisz pięć schabowych zeżreć, żebyś miał siłę to ciąć. Ciąć. Tak, no. O, zrzuciłem kubkę, robię. Jak nacisnę spację. Nadal oglądam. Człowieku, weź włącz mnie, a nie takie rzeczy. Nie takie rzeczy oglądasz. No co nie? No tak, masz włączyć mnie. Jak się drapie, to się ogól, a nie <laughs> by się drapał. Zetnę pięć drzew, by zbudować dom, by zbudować dom, by zbudować dom, wytnę pół lasu, by zbudować dom.
Ło, tam coś biegnie. Halo!
Hello.
Idziesz, kurde, jak się dorzuca. A! Weź. Pan idziesz mi stąd, no, no. Ty, Stefan! Stefan, idziesz mi stąd. No, ty, kurde, już mnie sąsiedzi witają tak wcześnie, a to z pieniędzmi na rachunki nie płać? Ty kurde, Franek. Pokojowe zamiary mam, ale jak walnę, to zabiję. Podstawowe śniadanie każdego w psychiatryku. Jelito i kola. Dosłownie jak w McDonaldzie. Takie pyszności. Pani stewardessa e, zamortyzowała siekierze upadek. Dziękujemy pani. Bywa. E, dobra, odświeżmy tą stronę. Może co jest grane? Ej, bez kitu. Uuu. No nie, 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 nie. Co się dzieje mi z internetem? Chyba mi ktoś wyłączył liveboxa. Mhm. Dobra, naprawione.